Cześć! Co warto wiedzieć przy wyborze instruktora nauki jazdy? Kochani, witamy Was bardzo serdecznie. Nasz gość tu z tyłu jest. Fantastyczny, młody, ciepły człowiek. Za chwileczkę o nim porozmawiamy i dzisiaj w ramach Jabłka z cynamonem będziemy rozmawiać właśnie o nauce jazdy samochodem, o tym, kiedy najlepiej rozpocząć i na co zwrócić uwagę. Witajcie kochani, Klaudia Raś, Beata Nowotnik, nasz gość Dawid Ziarko. Klaudia, porozmawiajmy o tym naszym jabłku z cynamonem.
Dziękuję, Beatko, za przedstawienie. <laughs> Witajcie kochani, Klaudia Raś. Nasze jabłko z cynamonem. Wiecie już doskonale, że w naszym projekcie stawiamy na przedsiębiorcze osoby, które naprawdę dają wartość. Pokazujemy, mam nadzieję, że Dawid się nie pogniewa na mnie, ale no małych przedsiębiorców, którzy czasami mają bardziej pod górę, dlatego tak bardzo na nich stawiamy, bo to naprawdę przyszłość i w ogóle no, bardzo, bardzo ważny element, że tak powiem, rynku, tak? Tak mogę to nazwać.
Tak.
Kochani, dajemy wartość naszym, mam nadzieję, że dajemy wartość naszym jabłku z cynamonem i dzisiaj też tak będzie, też mamy wyjątkową osobę. Dawid nam zdradzi wiele tajemnic, dla których kierowcom już z doświadczeniem jest rzeczą oczywistą, natomiast dla osób, które zaczynają swoją przygodę z czterema kółkami, mogą być bardzo ważnymi wskazówkami, tak, cennymi wskazówkami. Zresztą ja Wam powiem, że jako kierowca z prawie już 20-letnim stażem też chętnie posłucham i podpytam Dawida o pewne rzeczy, bo pewne kwestie się zmieniają. Wiem, że coraz trudniej jest zdać egzamin na prawo jazdy, że też osoby, które zaczynają swoją przygodę z czterema kółkami, boją się pewnych pór roku, tak? I wybierają sobie na przykład lato, a nie zimę. I Dawid nam tutaj rozwieje te wszystkie wątpliwości, także słuchajcie, słuchajcie, udostępniajcie, komentujcie, tak.
Udostępniajcie, komentujcie, zadawajcie pytania i my jesteśmy mega Wam wdzięczne, bo wiem, że nawet jak na live nie ma dużo osób, to później to oglądacie, zwracacie się do nas. Słuchajcie, plan, kalendarz wypełniony już na każdy wtorek do końca roku, ale myślę, że jeżeli ktoś by chciał jeszcze, żebyśmy dla niego poprowadziły ten program, to miejsce się znajdzie.
Tak.
Ale przejdźmy już do naszego gościa. Nasz gość, słuchajcie, niezwykły młody człowiek, mógłby być moim synem, bo w tym samym wieku mam syna. Miałam okazję poznać Dawida na szkoleniu i wtedy, słuchaj, ma taką pozytywną energię. Zaczęliśmy rozmawiać, polubiliśmy się. Jest przedsiębiorcą, jest właścicielem Szkoły Nauki Jazdy w Krakowie. Szkoła się nazywa Lajt, a także jest instruktorem nauki jazdy. Dlaczego ja dzisiaj wybrałam ten temat? Właściwie to ja sobie od dłuższego czasu już upatrzyłam Dawida, mówię, nie, ja z Dawidem, my musimy z Dawidem poprowadzić jabłko z cynamonem. Dlaczego? Dlatego, że ja właśnie mam bardzo przykre doświadczenie, jeżeli chodzi o instruktora nauki jazdy. Dawid z nami, już będziemy z nim rozmawiać, także witamy Cię, Dawid, bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam wszystkich. Dziękuję za zaproszenie i za miłe przedstawienie.
<laughs> Słuchajcie, Dawid, wiesz co, ja Ci powiem tak, ja uczyłam się nauki jazdy, czyli po prostu poszłam na kurs, kiedy miałam prawie 30 lat temu. Wtedy mój instruktor, i to jest fakt, mój instruktor bardzo na mnie krzyczał, był wymagający, wrzeszczał, jak mi coś nie wychodziło albo ja czegoś nie rozumiałam. Półtorej godziny jazdy było to dla mnie traumą. Skończyłam ten kurs, zdałam za pierwszym razem, ale on mi powiedział takie zdanie. Nie będziesz jeździć samochodem. To jest moje doświadczenie. Klaudia, jakie jest twoje?
Pozdrawiamy instruktora Beaty.
Takie jest moje zdanie.
Ja mam wręcz przeciwne doświadczenia. Ja jeździłam z cudowną, mnie uczyła jeździć cudowna kobieta. <laughs> Pokazała mi to, no tak, że tak powiem, bezstresowo, także nie mam jakichś złych doświadczeń. Też uczył mnie tata trochę, także tutaj wsparcie miałam, ale mówię, no łatwiej mi było z kobietą, może dlatego, że sama jestem kobietą, ewentualnie ta kobieta pokazała mi, jak bezstresowo to robić. Cały czas mnie uspokajała, cały czas dodawała mi pewności siebie, także to jest warte podkreślenia. I chcę powiedzieć, bo tu Beata też mi opowiadała, zwróćcie uwagę na nazwę szkoły Dawida, Lajt. I zaraz będziemy o tym też mówiły.
To jest fajne.
Tak.
Tak. Dawid, powiedz mi tak, ja jestem taką osobą bardzo emocjonalną. Przychodzi do Ciebie, podejrzewam, że większość takich kobiet chcą się nauczyć jazdy, boją się dotknąć całej kierownicy, boją się, że zepsują, są zestresowane. Jak Ty z nimi pracujesz? Opowiedz coś o swojej pracy.
Przede wszystkim tak, ludzie są różni i do każdego trzeba mieć troszkę inne podejście. Na początek zawsze gdzieś tam troszeczkę trzeba uspokoić. Wiadomo, to jest nowe doświadczenie. Zwłaszcza jak ktoś przychodzi i nie ma w ogóle doświadczenia z samochodem, bo jak ktoś tam, nie wiem, z rodzicami, tak jak mówiła jeszcze tam tato cię uczył, tak?
Mhm.
To takie osoby gdzieś tam jakieś doświadczenie mają. Potem się okazuje, że ktoś taką osobę uczył i ma jakieś dziwne nawyki już gdzieś tam są.
Tak.
Później to trochę, ale z jednej strony to jest dobre, bo jednak to doświadczenie gdzieś tam już jest jakieś, ktoś ma pojęcie, ale jeżeli ktoś przychodzi taka osoba totalnie w ogóle, która nie miała do czynienia z samochodem, No to od samego początku najpierw trzeba się z tym samochodem zaznajomić, zanim w ogóle wsiądziemy do samochodu.
Co to jest lewarek, tak?
O, <laughs> dokładnie.
<laughs> To była dla mnie tajemnica.
Zanim w ogóle się wsiądzie do samochodu i tak dalej, no to gdzieś tam parę słów, jak to wygląda, tak naprawdę gdzieś jakieś teorie też słyszałem, że niektórzy uczą, jak otworzyć drzwi chociażby.
Mhm. <laughs> No zdarza się.
<laughs> Ale nie, to już jest bez przesady, ale no ale właśnie zaznajomienie z samochodem najpierw z zewnątrz, potem ze środka, zanim w ogóle zaczniemy rozmawiać o przepisach, o tym, jak tym samochodem się poruszać, co do czego służy, no to najpierw zawsze jest trochę tej rozmowy takiej, żeby przyzwyczaić do samochodu, do nowych doświadczeń.
Mhm. Rozumiem.
Czyli Dawid, ty pokazujesz, że na początku, jeżeli ktoś przychodzi, chce się nauczyć, chce zdobyć ten dokument, chce się nauczyć jeździć, zapoznajesz z samochodem, przyzwyczajasz, pokazujesz i mówisz o tym, bo ja miałam takie wrażenie na początku, słuchajcie, że ja wszystko w tym aucie zepsuję, takie, że jak coś dotknę, to zepsuję, więc to jest bardzo ważne to, co Dawid.
Świetne, tak, bo jak chcemy używać jakiegoś narzędzia, musimy się zapoznać z tym narzędziem, czyli Dawid pokazuje, rozkłada na części pierwsze narzędzie, tak?
Świetne, Dawid. Mhm.
Ostatnio też byłem właśnie na takim kursie gdzieś tam i tak przypadkowo rozmowa z taką panią wyszła. To powiedziała, że miała traumę, bo wsiadła do samochodu i instruktor jej powiedział: odpalamy i jedź.
No właśnie, no i
Trauma przez pierwsze tam parę godzin, tak? Więc to tutaj na spokojnie na pewno trzeba po kolei etapami wszystko wytłumaczyć, co do czego służy, zanim w ogóle ruszymy tym samochodem.
No i to jest bardzo fajne, to jest bardzo fajne.
świetne, tak. Czyli Dawid tłumaczy, jak narzędzie wygląda.
Dokładnie tak. Teraz Dawid, jakbyś nam powiedział dosłownie w paru zdaniach, jak wygląda teraz nauka jazdy w sensie zajęć teoretycznych, zajęć praktycznych, jak to wygląda, bo to się bardzo zmienia. Inaczej było, jak myśmy robiły prawo jazdy, a jak to teraz wygląda?
No teraz to na przestrzeni tam paru lat to się bardzo zmieniło, bo teraz zanim się w ogóle zacznie kurs, to najpierw trzeba trochę dokumentów przygotować.
O!
Wcześniej to było tak, że pewnie ktoś tam przychodził, pach, jedziemy. Pierwsza rzecz, trzeba zacząć od badań lekarskich. Potem wszystko jest w systemie elektronicznym z urzędem powiązane i tak dalej, więc trzeba się udać do urzędu, wyrobić taki profil kandydata kierowcy i dopiero z tym można cokolwiek w nauce jazdy zacząć robić.
Mhm.
I ty łączysz, że najpierw teoria przerabiacie i dopiero jeździcie, czy łączysz to jakoś?
Tak, no najpierw robimy sobie teorię, bo to jest tak trochę jak i z nauką języków, i tak jak było w szkole, i każda nauka, każdej branży, że ja to trochę do szkoły porównuję, że najpierw się uczymy literek, potem sobie składamy wyrazy i na końcu zdania.
Okej.
Czytam. Mhm.
Ta teoria jest dość ważna, a czasem jak zadaję pytanie na kursach, czy teoria jest ważna, to pierwsza odpowiedź nie, nie ważna. No niestety, to trochę trzeba do tego przysiąść i zwłaszcza do tych podstawowych pojęć, bo później raz na egzaminie teoretycznym trochę się tego przewija, no a jak ktoś trochę.
Trochę.
A jak ktoś tutaj nie przysiądzie troszkę do tej teorii, no to później wychodzi to w samochodzie i tracimy czas niepotrzebnie na to, żeby gdzieś tam nadrabiać, jakby już można jeździć, tam praktycznie się uczyć.
Mhm.
I rozumiem, że jest egzamin wewnętrzny i egzamin zewnętrzny.
Tak, najpierw jest kurs, się kończy egzaminem wewnętrznym.
Czy to się różni?
Moim zdaniem on jest nawet trochę ważniejszy niż ten państwowy, bo to tak naprawdę my tutaj dopuszczamy taką osobę, takiego kursanta do tego, żeby poszła w ogóle na egzamin państwowy. No a na egzamin państwowy się idzie po to, żeby potwierdzić swoje umiejętności.
Mhm.
Więc te umiejętności tutaj trzeba nabyć, a tam iść tylko potwierdzić.
Mhm. Słuchajcie, zauważyłam, że jest nas coraz więcej. Bardzo Was prosimy, wspólnie z Dawidem. Chcemy Dawidowi też pokazać, jakim jest cudownym instruktorem, jaką jest cudowną osobą i pomóc w ten sposób. Także udostępniajcie, lajkujcie, komentujcie, będzie nam bardzo miło. I jeszcze, Dawid, mamy takie pytanie do Ciebie.
Ja bym chciała zapytać, jak Ty to robisz bezstresowo i skąd nazwa Light?
No właśnie.
Bo light nam się kojarzy z czymś
Z czymś lightowym, tak? W takim slangu, czymś bez stresu.
lightowym, <laughs> bezstresowym.
Jeżeli chodzi o nazwę, to wyszła w zasadzie tak przypadkowo trochę.
Mhm.
Najpierw miała być troszkę inna, potem wyszła, no tak, gdzieś takie hasło padło i tak zostało. I faktycznie może się kojarzyć z takim właśnie czymś lekkim, bezstresowym, nie wiem jak to tam można sobie odnieść.
O ile nauka może być w ten sposób postrzegana, tak?
Tak, no
Nauka zdobywania prawa jazdy.
Tak.
tak, dokładnie. No wiadomo, że to nie da się całkowicie stresu wyeliminować. I to zarówno u mnie, jak i u kursanta.
Wiadomo, wiadomo.
Czyli rozumiem, że nie krzyczysz, <laughs> nie opowiadasz, że ty się nie nadajesz.
Nie, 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 tutaj nie ma żadnych krzyków, nie ma nic. Nie, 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 tutaj po prostu na spokojnie, jeżeli coś, nie wiem, komuś nie wychodzi w tym samochodzie, to nie ma krzyczenia, wolę gdzieś tam raz, drugi, piąty, dziesiąty przejechać dalej, nie wiem, skrzyżowanie, rondo i tak dalej, aż w końcu taka osoba załapie, bo to nie ma szans, żeby nie załapała, jak się, nie wiem, powtarza na przykład ileś tam razy.
To jest fantastyczne. A teraz jest jesień, Dawid. I teraz zobacz.
Tak.
Ja jak tak sobie poukładam w głowie, to nie, ja nie będę jesienią robić, wolę na wiosnę. A jak to jest faktycznie? Kiedy jest najlepsza pora, żeby robić to prawo jazdy? Twoim zdaniem.
Kiedy jest najlepsza pora? Tak naprawdę, no zawsze znajdziemy jakieś tam warunki trudne w każdej porze roku, natomiast tam jesień, zima to jest taki okres, gdzie faktycznie może niektórzy się boją trochę tych warunków.
No bo jest ślisko, jest śnieg.
No bo jest ślisko, jest śnieg, są opady, tak, mgła.
Tak.
Coraz szybciej się robi ciemno. To też jest jazda nocna bardzo często.
Mhm. Tak. Światło się.
No a to chyba nikt nie lubi jeździć, jak raz deszcz pada, jest ciemno i nic totalnie tam na tej drodze nie widać. Czasem jest ciężko, jak gdzieś jakieś, nie wiem, stare oznakowanie na drodze wychodzi, no to jest problem.
Mhm.
A co ma powiedzieć taka osoba, która wsiada na samym początku do samochodu?
Mhm. Dokładnie.
Czyli, ale finalnie?
Finalnie, no jeżeli się ktoś decyduje na kurs właśnie jesień, zima, I przez te warunki przyjeździ, właśnie przez śnieg, przez deszcz, przez nocną jazdę, której nie ma gdzieś tam latem, no to później wsiada wiosna, lato i praktycznie nie ma problemu, tak?
Mhm.
Jest przygotowany troszkę bardziej do tych warunków. Wiadomo, że to wszystkie trudne sytuacje nie wyjdą na kursie, bo to jest nigdy, ale wiadomo, że no trochę gorzej pod względem warunków, trochę trudniej się jest nauczyć, ale później jak się nauczymy w trudniejszych warunkach, to już jest później wszystko ok latem czy tam wiosną.
Tak. Dokładnie. No i też jest duża szansa, że egzamin będzie się zdawało nie w zimie, tak? Bo ile trwa taki kurs?
Tak, no bo ten kurs troszkę trwa, taki standardowy kurs, teoria plus praktyka, myślę, że tak 2 do 3 miesięcy.
No właśnie, więc zdajemy w lecie. <laughs>
Wiadomo, czasem troszkę szybciej, czasem gdzieś tam dłużej, bo to też są różne czynniki, to nie ode mnie wszystko zależy.
No.
No ale takim spokojnym tempem to tak
Mhm. Mhm.
Około 3 miesięcy.
właśnie to trwa.
Okej.
I jeszcze mam do Ciebie jedno pytanie. Jak to jest? Zdam ten egzamin, czy nie zdam tego egzaminu? Czy będę zdawała i ileś tam razy? Bo takie chodzą opowieści, że trudno jest zdać, że nawet jeżeli ktoś umie jeździć, to jemu jest tak, nie zda.
Tak, tak. Za pierwszym razem nie zda.
Jak to jest z tym egzaminem końcowym?
No, dobre pytanie, trudno, nie trudno.
<laughs>
Tak naprawdę ja zawsze powtarzam, że jeżeli ktoś się wybiera na egzamin, to musi być pewny tego, że nic go to nie zaskoczy. Że to my sobie musimy odpowiedzieć na pytanie, czy ja się nadaję faktycznie na to, żeby iść na egzamin, bo to tam pod koniec kursu zawsze wychodzi, że jakieś błędy się pojawiają, no to prawdopodobnie na egzaminie też się pojawią, tak? Jeżeli tutaj nie doszlifujemy.
Tak.
A sam egzamin to tak naprawdę no też trzeba trochę szczęścia. To jest ten element, który zawsze jest potrzebny.
Trzeba trochę szczęścia.
I ja zawsze powtarzam, można je zdać raz czy drugi, bo to nie jest tam problem, że się nie zda, ale jeżeli faktycznie się do tego podejdzie tak, że no dobra, nie udało mi się za pierwszym, bo nie wiem, bo za dużo stresu, bo jakaś sytuacja, no to wtedy za drugim spokojnie, ale jeżeli to właśnie musi być w głowie poukładane, że wiem, że się nadaje, że dobrze umiem jeździć, że nic mnie nie zaskoczy, że czuję się pewnie w tym samochodzie.
Dawid, ja kiedyś słyszałam takie stwierdzenie, że najlepiej jest, oczywiście początkującym osobom, że jak wsiadają za kółko, to powinny czuć samochód, powinny panować nad jego prędkością. Nie powinno się nadmiernie rozwijać prędkości, tylko lepiej wolniej, bo nieraz się śmieją, że a jedzie wolno. Lepiej chyba wolniej jechać i mieć panowanie nad tym, czy
No, to znaczy zawsze jest tak, że im wolniej, tym łatwiej, jeżeli chodzi o ruch drogowy, bo jest więcej czasu na reakcję, więcej widzimy przede wszystkim, bo to czasem gdzieś tam ta prędkość, coś tam umknie, jakiś znak, jakiś pieszy, nie daj Boże.
zareagować, prawda? Mhm. Mhm.
Natomiast wolniej znaczy łatwiej, ale też żeby nie przegiąć.
Żeby nie torować ruchu.
Okej.
Bo właśnie to jest to, żeby nie torować ruchu.
Bo żeby nie torować ruchu, żeby nie prowokować.
W kryteriach egzaminacyjnych jest coś takiego, że zbyt wolna jazda też jest utrudnieniem.
Tak.
Okej.
I też słyszałem przypadki, że za zbyt wolną jazdę, no egzaminator zwraca uwagę.
Więc tutaj tą prędkość trzeba dostosować do wszystkiego, co tam się dzieje na drodze. Ale też, żeby nie przegiąć jedną albo w drugą stronę.
No dokładnie, dokładnie. Moi drodzy, ja Wam podpowiem, że lepiej wolniej jechać i nie zrobić nikomu krzywdy, bo jeżeli stajemy się użytkownikiem drogi, to bierzemy odpowiedzialność nie tylko za siebie, ale za wszystkich użytkowników drogi, a to jest naprawdę duża odpowiedzialność. Także Dawid, tak na sam koniec powiedz mi, powiedz nam, powiedz o naszym słuchaczom, gdzie można Cię znaleźć.
Gdzie można mnie znaleźć? No na pewno tutaj, czyli gdzie jesteśmy, u mnie w biurze, w sali wykładowej tak naprawdę.
Mhm.
Czyli to jest ulica Bronowicka, tutaj okolice Bronowic. A oprócz tego na Facebooku zapraszam.
Mhm.
Czy masz stronę jakąś na fanpage'u?
Na fanpage'u tak, na fanpage'u mam stronę.
Na fanpage'u tak. Kochani, jeżeli jesteście na etapie robienia prawa jazdy, chcielibyście zrobić albo podpowiedzieć komuś, to po pierwsze zapraszamy do kontaktu z Dawidem.
Mhm.
To jest profesjonalista. To jest osoba, która, tak jak mówimy, bardzo też spokojna, bo to jest też ważne, żeby instruktor był taki opanowany, spokojny.
Tak.
Siedziba firmy to jest Bronowicka 11 w Krakowie.
11. Mhm.
Dawid, na Facebooku masz Dawid Ziarko, tak? Na Szkoła Light, albo po prostu piszcie do nas, my też osoby skontaktujemy.
Szkoła Light.
I tak na koniec musimy powiedzieć, że mamy już pierwszych przedsiębiorców połączonych, też dla nas fantastyczna sprawa, także łączymy przedsiębiorców, pokazujemy i to nam daje ogrom radości, satysfakcji, także Dawid, my Tobie bardzo dziękujemy, bo to bardzo cenne informacje, za to, że wziąłeś udział w naszym programie. Macie pytania, to jeszcze napiszcie. O, do Krakowa niestety daleko. <laughs>
Dorota nam napisała.
Dorotko, to może w Twojej okolicy jest, spróbuj tam zrobić rozeznanie rynku po prostu.
Tak.
I tak podsumowując, napiszcie jakiś komentarz, może ktoś jeszcze chcielibyście się dowiedzieć. Oczywiście z Dawidem poodpowiadamy na wszystkie komentarze, Dawid jako ekspert. Dziękujemy za dzisiejsze spotkanie. Fantastycznie, że byliście z nami, że byliście w tak licznej grupie. Poudostępniajcie, prosimy.
Prosimy, tak.
<laughs> Do zobaczenia. Buźka, widzimy się za tydzień.
Dziękujemy raz jeszcze.
Cześć, cześć.
Dziękuję również.
Dziękujemy, Dawid.
Dziękujemy.
Trzymajcie się, papa.
Pa, pa.